Siemane maneczko, ja jestem Amadi, witam was w zasadzie z nadmorza już, ale no was troszeczkę w tym filmie pchnę jeszcze do tyłu, żeby ten film nie był za krótki, żeby w tym filmie była taka całość, no to jeszcze przeniesiemy się na chwilę y, tam wcześniej, tam no. Ale teraz chcę, moi drodzy, wam powiedzieć jedno, ten film będzie polegał na tym, że oczywiście otworzymy sobie icon picka nad morzem, ja już jestem po tym icon picku i powiem, że opłacało się, tyle wam powiem, resztę zobaczycie sami. Ale w tym filmie oprócz tego będą jeszcze takie pogawędki, coś takiego, żeby to wyszło na zasadzie takiego vloga. Będę z wami gadał, no ale nie będę też pokazywał wszystkiego, na przykład jak myję zęby, bo trochę bez sensu. Będą jakieś przebitki z drogi, coś, żeby to po prostu miało całość. Także tyle z mojej strony w kwestii wstępu. Serdecznie zapraszam do oglądania.
To, co za chwilę zobaczycie, będzie pierwszym filmem z serii wakacyjnych vlogów na kanale, w których będziemy otwierać paczki w najróżniejszych miejscach w Polsce i na świecie.
Cześć, wchodzę na beat i cię tutaj dziś rozwalam. Twoja noga dziś odpadła, jaka szkoda, dziś umarłeś. Hej, twoje życie też umiera, szkoda, szkoda, ej. Wbijam tutaj dziś do klubu, laski tańczą na
Ale zacznijmy od początku.
Siemano, wiecie co? Nie sądziłem, że to kiedyś powiem, ale to jest vlog, serio, to jest mój pierwszy vlog. Także jeżeli będę gadał nie od rzeczy, jeżeli coś nie będzie miało powiązania z czymś drugim, to sorry, ale to jest mój pierwszy vlog, bardzo chciałem nagrać vloga. I generalnie, gdzie mam telefon? Jest dwudziesta druga dziewiętnaście, piętnastego listopada, lipca, listop, lipca, tak, piętnastego lipca. Mm, za chwilę się kładę spać, tylko że muszę się spakować. To tylko dlatego, to nie jest tak, że wszystko na ostatnią chwilę zawsze. Nie, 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 spokojnie. Tylko to dlatego, że ja nienawidzę się pakować. Tak to od, od, odkładam, odwlekam, żeby tylko kurde tego nie ten, no bo zostało mi tu trochę tego na łóżku, nie wiem, muszę to gdzieś wrzucić. Tam mi piłka do rugby, muszę to gdzieś wrzucić. Zostały mi wszystkie kable, muszę to gdzieś wrzucić. I przede wszystkim muszę spakować kompa. Ja zawsze muszę mieć ze sobą kompa, on musi być ze mną, nie? A druga rzecz jest taka, że prawdopodobnie będę coś musiał zmontować po drodze. W sensie po drodze. No jak tam będę, nie? Więc jeżeli zobaczycie w piachu jakiegoś gościa, który siedzi i montuje, to, to nie uciekajcie, bo, bo to ja. <laughs> Nie, a tak serio, no to wiecie, przy okazji sobie przejdę Far Cry'a trójeczkę.
Update po przyjeździe, nie da się w to grać. Nie no, w sensie nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale ja ostatnio w ogóle nie mam weny na granie. Jedyne w co gram to FIFA pod odcinki i, i to tyle, nie wiem, czy wy też tak macie.
A i teraz muszę to gdzieś wziąć, raz, że powypinać i przede wszystkim coś go wrzucić, nie? Ale tutaj, rada ode mnie, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Jest taki fajny, takie mechate, takie ten, taki jakby pokrowiec na niego, nie? I te gąbki takie, przez to jak się wrzuci tutaj do pudełka, to on będzie totalnie sztywniutki i będzie na Dakar by można było z nim jechać, na te wertepy tam i on by nie drgnął, nie? I to jest taka moja rada, jeżeli kupujecie sprzęt, macie gdzie trzymać pudełko fabryczne i wiecie, że będziecie go wozić, to polecam go tam wozić.
Dobra, być może będę chodził w jednych gaciach przez cały pobyt, ale będę miał na czym montować filmy i oglądać filmy, więc ja już jestem zadowolony. Będziemy gdzieś koło północy jechać, jak wstanę, będę bardziej rozruszany, bo to jestem zamulony taki, przyjarany. Siemano. Nie wiem, co ja mam mówić. Nie spałem w końcu w ogóle, ale myślę, że do takiej piątej, jak człowiek nie śpi do takiej piątej, do takiej piątej jest git, co nie? Ale od takiej piątej, mnie osobiście, jeżeli nie śpię dłużej niż do takiej piątej, to mnie boli kręgosłup, później boli łeb, człowiek jest taki przymulony, nie? Więc zobaczymy, co to będzie dzisiaj. Będę wam tam pewnie dawał jakieś przebitki. Jak będę coś chciał powiedzieć, to będę wam mówił. I, i to będzie chyba tak wyglądało, nie?
Dobra, dalej nie prowadzę i idę spać, bo ja.
W końcu. Zawsze się zastanawiałem, że to musi głupio wyglądać, jak się tak idzie i się gada do telefonu, bo się ludzie gapią jak na debila. I w sumie śmiesznie. Ej, generalnie powiem tak, żeśmy dojechali i spałem w sumie tej doby godzinę. Powoli mi się miesza w głowie, co było myślami, co było snem przez tą godzinę. Co mi się wyobrażało, co było naprawdę. Więc w sumie trochę dziwne, powalone. I jestem taki przyjarany strasznie dzisiaj. I muszę to odespać. Ale najpierw sobie trochę połażę, w sumie jest spoko. Pogoda jest elegancka, najlepsza pogoda jaka jest. Może nie nad morzem, ale ogólnie jak jest tak pochmurno i tuż przed deszczem, to jest najlepsza pogoda, nie? Około stu kilometrów zrobiłem ja, później mnie odcięło, słuchałem Spotify'a i to tyle. Kurde, no auto mi przestawili. Auto mi przestawili, muszę do niego iść. Ej, zdałem sobie sprawę, że ja nie mam kart na ikonę, nie mam w ogóle kart, bo ostatnio w ogóle nie gram w FIFA oprócz odcinków. No i fut Champions.
Jednak będzie bonus w tym odcinku, będzie dwadzieścia pięć osiemdziesiąt cztery plus. Będę z wami szczery, ja miałem totalnie wywalone w te żetony. sześć na pięćdziesiąt to nie jest najlepszy wynik, te ostatnie zrobiłem jakoś teraz. To jest ostatni żeton, jaki wyszedł dzisiaj. Dobrze się składa, bo z czegoś jednak się uda zrobić tą ikonę. Więc życzcie szczęścia i lecimy. Nie mam pojęcia, co to jest. Aha. Co tu jest w duplikatach jeszcze? Dinie. Ej, trochę tego jest chyba. Zresztą tak szczerze powiedziawszy, to jest do dupy ta paczka. <laughs> Dobra, idę skrobać ikonę. Nadeszła ta chwila, skończyłem to dziadostwo robić. Przepalamy ostatnie osiemdziesiąt sześć. Jedno kliknięcie dzieli mi, żeby to otworzyć. Otworzę to na plaży, tak jak miało być. Wiem, że teraz by mi się to wygodniej otwierało. Nie będą się na mnie ludzie gapić jak na debila. No ale coś za coś. <laughs> To co wydałem na tą ikonę, sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy końców mniej więcej, tam plus minus, także prawie dwie stówy końców na to poszły. Bardzo biednieje mój klub. Yy, także co, moi drodzy, widzimy się na otwieraniu tego gdzieś na plaży. Pozderki. Siemano, wiecie co? Będziemy otwierać. Otwierać teraz ikonę. Pewnie się ludzie na mnie gapią jak na debila. W sumie się nie dziwię. Jak chłop jedzie, jednym telefonem nagrywam, drugim cholera wie co robi. Ale dobra. Słuchajcie, otworzę sobie webappa i ustawię się chyba w drugą stronę, bo gówno mnie chyba widać. Nie no, błagam, no otwórz się śmieciu, jak ja nienawidzę serwerów E A. Naprawdę, jeżeli to gówno się nie włączy, to ja nie wiem co zrobię. Stoję tu. Vamos, dobra, otworzyło się dziadostwo w końcu. W ogóle jest dziewiąta rano, spać mi się trochę jeszcze chce. Jeszcze nic nie jadłem i tak łażę. Jak ten podróżnik. Ale dobra, przestanę gadać i robimy to, co miałem robić. Dobra. Także co, moi drodzy? Mnie chyba dobrze widać, elegancko mnie widać, dobra. Także na telefonie mi się też chyba wszystko nagrywa. Otwieramy, moi drodzy. Pick z ikoną dziewięćdziesiąt trzy plus na północnym krańcu Polski. Co mamy tutaj? Zidane! Zidane! Zidane i Thierry Henry. Kurde, robala mam na tym. Zidane! Kurde, Zidane! Vamos, Holender! Zidane to jest, moi drodzy, Zinedine Zidane. Nie wiem, czy to w ogóle widać, nie? Ale jest Zidane! Ale vamos! Kurde, się gapią na mnie. Cholera, chłop biega z dwoma telefonami, nie? Trochę im się szczerze powiedziawszy nie dziwię. Zidane, moi drodzy, mamy Zidana. Widzimy się
Nie wiem gdzie, nie wiem kiedy. Tyle. Tyle z mojej strony, moi drodzy, w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie tam na dole łapkę w górę oraz suba. Nie uda nam się rozwój tego kanału bez was, dlatego bardzo was bym serdecznie o to prosił. Z mojej strony to tyle, ja się odmeldowuję. Adios, siemano.